Pogoda za oknem jest po prostu beznadziejna, od samego rana pada, dlatego pomyślałam, że po prostu nagram dla Was coś z użyciem mojej domowej biblioteczki, chociaż na pewno bardzo dobrze wiecie, że wolałabym nagrywać na zewnątrz. Zapraszam. Przed chwilą przeglądnęłam te wszystkie książki, które są za mną i doszłam do wniosku, że po prostu pokażę Wam najładniejsze z nich. To będzie oczywiście subiektywne zestawienie, bo wiadomo, że jeżeli mnie podoba się jakaś książka, to niekoniecznie musi się podobać komuś, tym bardziej, że to nie są takie typowo najładniejsze książki, jakie można byłoby spotkać w mojej biblioteczce. To są książki, które z różnych względów bardzo mi się podobają i jest ich, jak widzicie, dość sporo i nie mogę ich podnieść. Ale podniosłam, jeżeli się nie mylę, to jest ich 11. Pierwsza z nich chyba nie będzie jakimś strasznym zaskoczeniem dla wszystkich. To jest to takie wielkie wydanie Pana Tadeusza, które posiadam, z ilustracjami, pierwszymi w ogóle ilustracjami do Pana Tadeusza, czyli ilustracjami takiego Włocha Andriollego. To jest naprawdę ładne wydanie Pana Tadeusza, które kupiłam w składzie tanich książek Dedalus przy Placu Wszystkich Świętych w Krakowie za jakąś śmieszną, jak na taką ogromną książkę kwotę, to nie było 10 zł, ale i tak jak na taką książkę, której cena sugerowana to 80 zł, to była naprawdę dobra cena. Prześliczny taki bielutki papier, wszystko tutaj tak ładnie zostało przygotowane, te ilustracje. Ta książka naprawdę mi się podoba, bardzo mi się podoba. Sam format robi ogromne wrażenie, więc przejdźmy do następnej książki. Kolejna pozycja z całą pewnością nie jest typowo najładniejszą książką z mojej biblioteczki, ale cenię ją przynajmniej z jednego powodu. Chodzi mi o Rzeczpospolitą Obojga Narodów Pawła Jasienicy. Chcę po prostu powiedzieć, że nie znam innego, ładniejszego wydania książek Jasienicy. Tam mam jeszcze gdzieś w biblioteczce drugi tom i tam znajduje się chyba Polska Piastów i Polska Jagiellonów, jeżeli się nie mylę, ale w każdym razie to jest śliczne wydanie, bo wiem, że kilka lat temu miałam tylko takie paskudne gdzieś wydania książek Jasienicy, takie, że każda z tych książek była osobno, każda miała gdzieś ponadrywane grzbiety i tak dalej, więc z tego, że posiadam tę książkę tak ładnie wydaną w twardej oprawie, musicie mi uwierzyć, że naprawdę się cieszę. Kolejna książka to książka, którą można zabić. William Shakespeare, Tragedie i kroniki w przekładzie Stanisława Barańczaka. Wszystko by było ok, ta książka naprawdę jest ładnie wydana, bardzo mi się podoba, jak stoi w mojej biblioteczce. Tylko no właśnie, ona nadaje się wyłącznie do postawienia na półce w biblioteczce i najlepiej, żeby nikt jej nie ruszał, bo to są strasznie grube książki, więc czytanie ich gdziekolwiek może sprawiać ogromne kłopoty, chyba że przy biurku. A na dodatek te karteczki są strasznie cieniutkie, Więc to też niczego nie ułatwia, tym bardziej, że właściwie druk z jednej strony prześwituje na stronę drugą, co też wprowadza taki zamęt, ale i tak ta książka musiała po prostu znaleźć się w zestawieniu najładniejszych książek w mojej biblioteczce, bo nie wyobrażam sobie, żeby się tak nie stało i na pewno nie żałuję zakupu. Kolejna pozycja to też książka nietypowa jak na to zestawienie. Opowieści niesamowite z prozy rosyjskiej. To jest książka, która znalazła się tutaj dlatego, że ona budziła mój strach od najmłodszych właściwie lat mojego życia, kiedy jeszcze nie miałam swojego pokoju, ale ta książka zawsze stała gdzieś tam w jakimś reprezentacyjnym miejscu w domu i zawsze przerażały mnie te szczęki, które tutaj widzicie i w środku zresztą też od razu tutaj na tej stronie znajduje się taka straszna czacha. No a wszystkie te ilustracje, które znajdują się w niej, wcale nie są o wiele bardziej sympatyczne. Ogólnie z tej książki pochodzi to opowiadanie Rodzina Wilkołaka Tołstoja, o którym mówiłam Wam w którymś bookshocie, więc jeżeli jeszcze po nie nie sięgnęliście, to naprawdę ja Was do tego zachęcam, bo to jest opowiadanie, przy którym rzeczywiście można się bać i które ma taki niesamowity klimat. Maria Konopnicka o krasnoludkach i o sierotce Marysi. Moim zdaniem to jest naprawdę ładne wydanie tej książki. To jest ten papier kredowy. Ilustracje są naprawdę prześliczne. Bardzo mi się ta książka podoba i pamiętam, że zawsze lubiłam do niej sięgać, nawet jeszcze wtedy, kiedy nie potrafiłam czytać, a myślę, że to chyba o czymś świadczy. I teraz pozycja, o której całkiem niedawno było bardzo głośno na moim kanale, czyli W Górach Przeklętych, Wampiry Alp, Rudaw, Sudetów, Karpat i Bałkanów. Strasznie podoba mi się sposób, w jaki została wydana ta książka i okładka, i tutaj środeczek, i rozplanowanie w ogóle wszystkich rozdziałów. Czekajcie, o. Wszystkie te śliczne grafiki. Naprawdę, to jest bardzo ładnie wydana książka, na pewno posłuży mi przez wiele lat, a i zawartość jest, powiem Wam, naprawdę intrygująca. I teraz powieść, która znalazła się tutaj wyłącznie ze względu na okładkę, bo jak wiecie, ja nie przepadam za książkami młodzieżowymi, ale akurat ta okładka tak strasznie mi się podoba. Ma taki piękny niebieski kolor, jest tak słodka, że nie można przejść obok niej obojętnie. I teraz publikacja, która zawsze budziła moją ciekawość właśnie ze względu na sposób, w jaki została wydana, czyli Bajki, drodzy Państwo, znanego francuskiego pisarza. Potężnych rozmiarów, troszkę wypłowiałe, ale naprawdę robią wrażenie i są naprawdę ciężkie. Każda bajka została tutaj bardzo ładnie wizualnie przedstawiona. Jest sporo takich ilustracji, ale nie ilustracji typowo jakichś dziecięcych, bo i te bajki nie są typowo dziecięcymi bajkami, jak dobrze wszyscy o tym wiemy.
Naprawdę mi się ta książka podoba, podobała i pewnie raczej to się nie zmieni. No a skoro powróciliśmy już do lat mojego dzieciństwa, no to nadeszła pora na cykl Ulysses Moore. Tutaj mam pierwszą część, czyli Wrota Czasu. Dlaczego ta książka znalazła się w tym zestawieniu? Oczywiście nie ze względu na to, jak prezentuje się teraz, ale jeżeli zdejmę to coś, to waszym oczom ukaże się coś, co przypomina taki bardzo stary dziennik i każda książka z tej serii ma właśnie taką śliczną okładkę. Ja pamiętam moje ogromne podekscytowanie, kiedy myślałam, że te książki są oparte na faktach i że to rzeczywiście są takie stare jakieś dzienniki znalezione gdzieś tam dawno, dawno temu, albo całkiem niedawno, ale w każdym razie spisane bardzo dawno temu. I myślę, że to też może przyciągać oko i sprawiać, że czyta się te książki jeszcze przyjemniej. A teraz książka, o której również mówiłam kiedyś na moim kanale, książka Przemysława Wechterowicza Proszę mnie przytulić, z ilustracjami Emilii Dziubak, które po prostu wbijają mnie w ziemię. Ja już się zorientowałam, że uwielbiam ilustracje Emilii Dziubak, mam kilka książek z jej ilustracjami i każda bardzo mi się podoba. Zresztą ta książka podoba mi się nie tylko ze względu na ilustracje, ile przede wszystkim na treść. No ale i tak nie mogę się na te ilustracje napatrzeć, bo moim zdaniem są naprawdę prześliczne. I już na sam koniec, żeby nie zabierać waszego cennego czasu, bo na pewno macie lepsze rzeczy do zrobienia niż oglądanie jakichś dziwnych filmików na YouTubie, czyli książka przypominająca album. Wojciech Brzega, Żywot górala poczciwego, spojrzenie po latach. To jest przecudownie wydana książka. Kredowy papier, bardzo dużo zdjęć, a oprócz tego bardzo dużo tekstu, który może nie jest idealnym wyborem dla kogoś, kto ma problemy ze wzrokiem, ale i tak nie oszukujmy się, to jest bardzo ładnie wydana książka. I to była ostatnia książka, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać. To, jak powiedziałam, są najładniejsze książki w mojej domowej biblioteczce, ale jednocześnie nie takie typowo ładne, bo to jest bardzo subiektywne moje zestawienie. Mam nadzieję, że czymś Was zainteresowałam, że przy okazji zwróciłam Waszą uwagę na którąś z tych książek i do zobaczenia już wkrótce.